Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikuss, moi drodzy, jak się macie? Wczoraj, już wczoraj obiecywałem, że cóż, będę przygotowywał materiał odnośnie Cronos The New Dawn od Bloober Team. Bardzo czekam na ten projekt, ponieważ pierwsze materiały, które pokazywały ten tytuł od tego polskiego, jakby nie patrzeć studia, trafiały bardzo w moje gusta. I jakby nie patrzeć, też kibicuję często polskim firmom. Co prawda oceniam je tak surowo jak się da, ale no nie zmienia to też faktu, że kibicuję też jak mogę, no bo chciałbym, żeby polskie gry były jak najbardziej dobre. I co mnie zaskoczyło, bo akurat nie mogłem na żywo, kiedy streamowałem, zareagować powiedzmy na ten zwiastun, no bo on wyszedł między 15 a 16, a to jest dokładnie godzina, kiedy ja po prostu ruszam po dzieciaki, no i zawsze, nawet jeżeli w ciągu dnia streamuję, no to kończę 15, 15:20 to jest maks, kiedy kończę i po prostu nie mam szans, fizycznych szans na to, żeby reagować, więc zaplanowałem, że zrobię materiał, który rozmontuje ten zwiastun, który sprawdzi tam każdą klatkę i tak dalej, ale powiem szczerze, no to miało się zapowiadać jako gameplay trailer i myślałem, że to będzie taka trochę pokazówka 10-15 minutowa. Okazało się, że ten zwiastun ma ile tak naprawdę? 2 minuty i 13 sekund, tak więc no nie będziemy się w to specjalnie bawić. Oczywiście mam nadzieję, że przemyśleń będę miał dużo, ale niestety nie jest to taki pokaz, na jaki liczyłem. Więc zwyczajnie trzeba będzie uszyć troszeczkę z tego zwiastunu dwuminutowego. I bez wielkiego wstępu myślę, że możemy zacząć. Oglądam to na kanale PlayStation. Jeszcze tego nie widziałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to start. Likely mature may contain content inappropriate for children. To jest akurat bardzo dobra wiadomość. Szkoda, że nie 18 i plus, że rated R. No ale 17 też już jest w miarę bezpieczne, nie będzie to jakoś specjalnie wygładzone, że tak powiem. Lecimy.
Focus your attention. What do you see?
I powiem wam szczerze, że jak widzę już coś takiego, pauza na 9 sekundzie, no to jednoznacznie kojarzy mi się to z Beksińskim. On tak się wypalił chyba jakoś w mojej wiedzy, jeżeli chodzi o klimaty. Być może to jest błędne, ale to jednoznacznie faktycznie przypomina mi jakieś tam dzieła Beksińskiego. Zresztą wydaje mi się, że bazowanie na czymś takim byłoby bardzo celne, ponieważ chyba na tym nie można wyjść źle. Przypomina mi się Scorn, który no nie był jakąś wybitną grą, ale stylistycznie i atmosferycznie, no to było naprawdę świetne i oni właśnie bardzo mocno na Beksińskim bazowali. Zobaczcie też, jak to świetnie wygląda, jaki to jest świetny pomysł, kiedy właśnie ten zamek jest przedstawiony w tym dalszym planie, a pierwszy plan przez te dwa posągi jest przysłoniony. Naprawdę bardzo ładnie już teraz to wygląda i teraz zobaczyłem też w poprzednim kadrze, że taka czerwona kolorystyka, mamy szarość, mamy niebieskość i mamy czerwień, to jest dobre połączenie. Jedno z moich ulubionych, jeśli mam być szczery. Tak więc znowu trafili w moje gusta. Będę pewnie shillował pod tą grę.
Sleeping.
Tak Bioshockiem trochę śmierdziało, ale teraz właśnie znowu, zobaczcie. No, jeżeli to się komuś nie kojarzy z Beksińskim, <laughs> to chyba ja mam po prostu tak wypalony mózg. Jeżeli jestem jedyny taki, któremu się to kojarzy, to dajcie mi znać w komentarzach, to zamknę ryj na przyszłość. Bardzo dobra mięsistość. W ogóle to jest, jak widzę, dzieje się albo gdzieś na ziemi, albo na czymś, co jest podobne do ziemi, tak? Bo niby to jest sci-fi, z tego co się orientuję, ale tak wygląda to jak zwykła fabryka w Malborku, że tak powiem. <laughs> Może bez mięsnych tutaj elementów. Kolorystyka jest zdecydowanie bardzo dobra. Teraz podchodzi nam trochę taka zieleń. Fajnie są połączone kolory. Akurat jeśli mam być szczery, nie zawsze zwracam uwagę na kolory, chyba że mi się nie podobają, albo właśnie jak mi się podobają i na ten moment zastosowanie kolorystyki jest dla mnie bardzo przyjemne. To jest mój gust. Tutaj będzie dużo subiektywizmu, ale to jest moja reakcja po prostu na zwiastun, a nie jakaś wielka analiza, nie? Bloober Team. No Bioshock jak nic, ale genialnie wygląda też ten kombinezon. Bardzo dużo elementów, mamy różne paski, paseczki. A jakaś rura z tlenem. Fajny hełm, podoba mi się to bardzo. Chyba myślałbym, że na początku takiej normalnej struktury głowy hełm byłby lepszy, ale nie, zdecydowanie taka bulwiasta głowa jak najbardziej pasuje do takiej masywności, ciężkości postaci. Okej, i widzimy ten świat, dokładnie to widzieliśmy przed chwilą i tak jak mówiłem, dużo niebieskiego, dużo szarego i czerwone elementy, czyli nie będzie painted yellow, tutaj chyba będzie painted red, jeżeli chodzi o Cronosa, co akurat jak dla mnie jest dobrym wyborem. Ale czekajcie, jeszcze zobaczymy, jak brzmi ten dźwięk. Jak on wyciąga tą broń, bo tak soczyście to brzmiało. Bardzo metalicznie. Okej, mamy też jakieś takie ala paranormalne. Ja wiem, że to nie duchy, ale po prostu jakieś moce, jakieś dziwne pola magnetyczne czy coś takiego. Bardzo ładnie to wygląda. Kurde, nie sądziłem, że aż tak mi się to spodoba. Właśnie teraz się zastanawiam, jak widzimy takie szybkie urywki, jakim klimatem ma faktycznie być Cronos. Czy to ma być akcyjniak z elementami horroru, czy raczej horror z elementami akcji. Z tego, co się orientuję, to ludzie bardzo mocno porównują to do Dead Space'a. No i sam to też zresztą robiłem, kiedy pierwsze zapowiedzi widzieliśmy, że to będzie pewnie taki Dead Space, ale to przynajmniej, jak wiadomo, nie dzieje się na statku kosmicznym, na stacji kosmicznej. Tylko właśnie jest kwestia, jak bardzo będzie wyważona rozgrywka. Czy to będzie bardziej właśnie survival horror, czy może coś innego.
Jeśli mam być szczery, to o ile na przykład wyciągnięcie tej broni przed chwilą na początku zwiastunu brzmiało fajnie, tak już tutaj wystrzały z tego pistoletu tak jakoś nie urywają dupy i raczej nie urywają kończyn. Szkoda. Wydaje mi się, że dźwięk w tego rodzaju grach jest bardzo ważny. Zwróćcie uwagę, jak fajnie światło się rozchodzi, tak więc dobre oświetlenie będzie. Pomijam to, że to jest półmrok, ale kiedy strzela, to faktycznie to się rozświetla. To nie jest tylko efekt na pierwszym planie, który nie ma, że tak powiem, wpływu na otoczenie, a normalnie się rozświetla. O, widzicie, teraz jest tutaj jaśniej. Bardzo fajnie się to rozchodzi, czyli będzie zastosowany jakiś ray tracing, path tracing. To na pewno. Ciekawe, jak to będzie, no to jest PlayStation 5 Games, czyli będzie na konsoli PlayStation 5. Ciekawe, jak sobie tam będzie radziło. Pewnie to zoptymalizują pod tym kątem, ale fajny efekt. Tutaj akurat muszę powiedzieć, że ten potwór był taki troszkę generyczny, nie? Widziałem coś podobnego w tej, o Boże, The Last Protocol, czy coś takiego, już zapomniałem tytułu, a tak jak mówiłem, robię to na live'ie. Dwie twarze, jedna wtopiona w drugą, zresztą chyba w Residencie też to było. To wygląda troszkę gorzej, muszę przyznać. No i fetysz macek widzę wszędzie też jest, nie? No nie, zimowe znowu jakieś klimaty, nie cierpię zimowych <laughs> klimatów. Okej, i teraz widzieliśmy tutaj to, i teraz on jakiejś mocy użył, jakiejś technologii. I teraz tak, czy to jest takie po prostu wyzwanie, że sobie podchodzisz, strzelasz w kulkę i ona ci odbudowuje jakiś tam fragment mostu i tak dalej, czy to jest bardziej element metroidvaniowy w tym momencie, że ty gdzieś tam musisz to zdobyć i dopiero ci się odblokują jakieś tam kolejne możliwości i rozwidlają drogi. Tutaj widzę drzewko w ogóle świąteczne, tym bardziej mnie to utwierdza, że chyba jest to na ziemi, co ciekawe. Albo czymś, co wygląda bardzo podobnie do ziemi. Cofnijmy trochę. Bardzo fajne przebłyski, ale powiem szczerze, bardzo skupiłem się na muzyce. Co chcę powiedzieć o muzyce, to przypuszczam, że w tego rodzaju grach, które przede wszystkim też mają dbać o ten nastrój, jest ona bardzo ważna i tutaj bardzo usilnie przypomina mi się Returnal. Jeżeli nie wiecie, no to Returnal jest jedną z moich najbardziej ulubionych gier.
Uwielbiam Returnala i właśnie Returnal był cudowny pod tym kątem, że z jednej strony oferował świetne wizualia, ale przede wszystkim muzyka była wspaniała i idealnie pasowała do przedstawionego świata, do przedstawionej wizji. Muzyka w Returnalu była genialna i słyszę, że tutaj, kurczę, Bloober chyba też o to zadbał. Ciężko wnioskować po dwuminutowym zwiastunie i tam 20 sekundach przygrywającej muzyki, ale chyba, no jeżeli mam mówić o tych swoich sygnałach pozytywnych, negatywnych, jak to często mówię, kiedy poruszam jakieś tytuły, no to tutaj to wygląda naprawdę nieźle. Okej, czyli mamy też, jak widać, wykorzystanie otoczenia, co prawda standardzik czerwone beczki, bo cóż by innego, ale no to dobrze, to akurat dobrze. Zawsze jest możliwość oszczędzania amunicji na przykład, tylko znowu jest pytanie, jak będzie skonstruowana rozgrywka, czy tą amunicję będzie trzeba oszczędzać, czy z kolei to będzie sieka.
You almost fried there. Good thing I was around. Traveler.
Wow, nie sądziłem, że będę tak chillował. Powiem szczerze, zaskoczę was tak, jak pewnie zaskoczyłem siebie, ale bardzo spodobał mi się ten zwiastun. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze raz wspomnę, kojarzy mi się to z Returnalem. I nie mówię, że to jest ten sam gatunek, ale przecież to nie musi być ten sam gatunek gier, żeby zachowały podobny klimat czy podobną atmosferę. Można powiedzieć, że Returnal, mimo że był takim roguelite'em, to również był zachowany w konwencji takiego no, potężnego horroru, który mimo wszystko był nastawiony na potężną akcję, nie? Tak więc bardziej mówię o samej atmosferze. I nie wiem, no mam straszne vibe'y właśnie Returnala, co z kolei świadczy dobrze dla Cronosa. Jeśli chodzi o muzykę, to już się wypowiedziałem. Bardzo spodobała mi się ta końcówka zwiastunu pod kątem muzyki, a jeszcze jak na samym końcu wbiły te chórki, to było naprawdę genialne. Nie wiem, cofnijmy, żeby to wybrzmiało i zabrzmiało. Bardzo fajnie to brzmi i zresztą to, jak ważna jest muzyka, no to podkreślałem właśnie w Returnalu, skoro o nim mówię i mam tutaj prośbę do Patryka, montażysty, żeby wrzucił fragment, kiedy właśnie skupiam się na muzyce właśnie w tym Returnalu. I jeżeli oni wpletą tego rodzaju muzykę w ważniejszych momentach rozgrywki, to naprawdę wygrają, jeżeli chodzi o budowanie klimatu, atmosfery i to jest naprawdę świetny zabieg. O Beksińskim już wspomniałem, praktycznie w każdym miejscu widziałem tak jakby jego wizję, chociaż na przykład potwory, z którymi przyjdzie nam walczyć, te takie wielka, wielka mania macek, no to może nie do końca trafia faktycznie w moje klimaty i akurat tego bym z Beksińskim nie kojarzył. Bardziej mówię o zaprezentowanym tak naprawdę świecie, właśnie jak były te dwa pomniki na początku, ta góra mięcha tam wcześniej, Z takim monumentalizmem on mi się strasznie kojarzy. Swoją drogą, pamiętacie, jak wspomniałem o dźwięku broni i tak sobie chciałem przypomnieć fragment, kiedy chodzimy tutaj. I ja jestem bardzo ciekawy, jak w tych fragmentach zostanie wykorzystana faktycznie ścieżka audio i mówię tutaj już po prostu o efektach dźwiękowych, bo uważam z kolei, że jeżeli jest trzymana konwencja horroru, czegoś, co ma trzymać nas w napięciu, to dźwięk jest chyba najważniejszą opcją. Tutaj nawet grafika nie jest wtedy taka ważna, jak budowanie napięcia poprzez dźwięk. I znowu tutaj wrócę do Patryka, żeby wrzucił być może fragment jedynej gry, która pod kątem dźwięku dostała ode mnie 10 na 10 właśnie poprzez budowanie napięcia, jest to Dead Space Remake. Ten statek, na którym jesteśmy, to się chyba Ishimura nazywał, chyba coś takiego, teraz z pamięci mówię. On cały czas chodził, on cały czas trzeszczał, tam gdzieś jakieś kroki, krzyki, szumy było słychać. I teraz wyobraźcie sobie, że macie dobre słuchawki, albo siedzicie na konsoli i gracie na jakimś tam kinie domowym i to wam wszystkie głośniki pracują. Jest to przegenialny klimat, który nawet w momencie, kiedy nic się nie działo, to i tak siedzieliście, kurde, spięci, że zaraz coś wyskoczy, bo tak ważny jest w tego rodzaju grach dźwięk, który działa na nas podświadomie. My podświadomie jesteśmy wtedy tacy, kurde, spięci, nie? Bo nie wiadomo co, my cały czas coś tam nam łaskocze ten mózg i uważam, że powinni się na tym Blooberzy skupić również w tego rodzaju grze i mam nadzieję, że się skupili, wszak oni na horrorach mimo wszystko głównie pracują, no i jeśli mam być szczery, trzymam za nich kciuki chociażby po tym, jak zrobili Silent Hilla 2, nie? Tak więc tutaj duży kredyt zaufania, tym bardziej, że po prostu klimatycznie ten cały zwiastun mi pasuje, nawet to, tak jak mówiłem, miałem kolory bardzo podobnie, nawet może teraz mam z tyłu trochę niebieskiego, trochę teala, trochę pomarańczy i jakoś to wygląda. Ogólnie, jeżeli nawet patrzeć na te rejony tutaj, które widzimy na ekranie, rejony, chciałem powiedzieć strefy, debris, tutaj odłamki, to jak jest to budowane, to jak się rozchodzi te światło nawet w tych miejscach, to wygląda fajnie, tylko mam nadzieję, że nie będzie specjalnie pusto. Ale tak naprawdę ten zwiastun nam wiele pod tym kątem nie pokazuje. Nie wiem, jeżeli tutaj wejdziemy znowu, tutaj jest dużo mroku i niestety z tym trzeba żyć, bo taki jest, przypuszczam, taka jest wizja tego gatunku, ale to jak się rozchodzi te światło, tutaj mamy odbicie jedno, tutaj mamy odbicie gdzieś drugie, tak więc no znowu zgaduję ray tracing albo path tracing przede wszystkim będzie gdzieś tutaj wykorzystane. Na przykład to mi się rzuciło tak w oczy, że o ile fajnie tutaj mamy takie postsowieckie bloki, bym powiedział, każdy z nas chyba w takim mieszkał, ja mieszkałem jeszcze 3 lata temu, To trochę pusto tu jest, nie? Wszędzie, tak jakby się wydawało, że wszędzie jest jakiś taki popiół rozwalony, taka nudna forma dekorowania terenu. Ale no, zobaczymy, jak to wyjdzie faktycznie w praniu. Tutaj chyba Poloneza nawet widzimy, <laughs> nie? Też szaro-buro, nie? I znowu jest pytanie, czy mimo wszystko ta struktura świata nam się nie znudzi w pewnym momencie, bo coś takiego jest fajne przez chwilę, ale jeżeli cała gra by się na tym opierała, no to się już może znudzić. Ale z tego, co tutaj pokazują, no to raczej chyba nam to nie grozi. To jest tylko takie przemyślenie, jeśli mam być szczery. Czy coś jeszcze ciekawego tutaj mamy? No cały czas mamy gdzieś ten popiół, tak więc no cały czas trzymam kciuki, że to nie będzie jedyne, co będziemy widzieć i tylko od czasu do czasu schodzić gdzieś do jakich podziemi, ale znowu wracając, zobaczcie, jaki ten kombinezon jest zajebisty, on mi się strasznie z Bioshockiem kojarzy przez te tutaj wypustki, tak szczerze, ale jest bardzo szczegółowy i teraz jest pytanie, czy to jest urywek z CGI-a, czy to faktycznie by tak wyglądało w grze. No co prawda nie na konsolach, ale może na PC gdzieś to by wyglądało właśnie w ten sposób. Wygląda to bardzo dobrze. O rany. I dobra, no bo już nie ma co dalej tam przewijać, dalej się nic nie dzieje, mamy tylko to, że Coming 2025 PlayStation 5, ale oczywiście mamy też pewnie chyba inne platformy, tak? Zobaczymy zresztą, czekajcie. No Cronos na pewno jest na Steamie, moi drodzy, więc już wiemy, że na pewno będzie też na PC-tach. Tak więc tylu dobrego. Ja przypuszczam, że będę ogrywał to właśnie na PC-cie dla łatwości recenzji. Ale przypuszczam, że o ile będzie dobrze zoptymalizowany i nie za bardzo wykastrowany z elementów graficznych, to fajnie musi się ogrywać gdzieś, gdzie jest jakiś dobry system 5.1, 7.1 zamontowany, o ile zadbają o dźwięk, nie? Ja ogólnie bardzo lubię tego typu gry ogrywać właśnie na konsolach, no ale że teraz PC jest u mnie najpotężniejszy, no to nic innego sobie nie wyobrażam niż ogrywać właśnie na PC-cie wygodnie z myszką i z płynnymi klatkami. Ale tak jak czytamy nawet w opisie tutaj w tym momencie, Cronos The New Dawn to emocjonujący trzecioosobowy survival horror science fiction. Przemieszczaj się między rozpadającym się światem przeszłości a brutalną przyszłością. Powstrzymaj kreatury rodem z koszmarów, zanim połączą się w niepokonane monstra. Cronos The New Dawn to brutalny trzecioosobowy survival horror, w którym walczysz o przeszłość, próbując ocalić przyszłość. Eliminuj potwory, zanim zdołają się połączyć. Ekstraktuj duszę i przystosuj się albo giń. Akcja gry toczy się w ponurym świecie, w którym wschodnioeuropejski brutalizm <laughs> spotyka się z retrofuturystyczną technologią. Cronos The New Dawn to porywająca opowieść rozgrywająca się zarówno w przeszłości, jak i w przyszłości.
W przeszłości odkryjesz świat dotknięty zmianą, kataklizmem, który na zawsze zmienił ludzkość. W przyszłości zaś przemierzysz pustkowia, na których każdy krok to walka o przetrwanie w starciu z przerażającymi wynaturzeniami. Wymagana będzie nie tylko szybkość, ale i taktyczne myślenie. Wcielisz się w podróżnika wysłanego przez tajemniczy kolektyw. Twoje zadanie to eksploracja zniszczonej przyszłości w celu odnalezienia wyrw w czasie, które przeniosą cię do Polski lat 80. XX wieku. Mówiłem, że znalazłem tego poloneza, kurde, choinkę i ten postsowiecki blok. Widzicie? Teraz się dowiedziałem. Zabite potwory nie pozostają martwe na długo. Pokonani wrogowie mogą zostać wchłonięci przez innych w groteskowym procesie zwanym łączeniem, co sprawia, że stają się szybsi, silniejsi i znacznie bardziej niebezpieczni. Jest tylko jeden sposób, by ich powstrzymać: spalić ich ciała. No tutaj normalnie savoir vivre horrorów bym powiedział, też bym pierwszy co o tym pomyślał, to ich zjarać jak najszybciej. W przeciwnym razie będziesz mieć do czynienia z nieustannie ewoluującymi potworami, które wystawią twoje zdolności bojowe na ciężką próbę. No to to będzie system, który na pewno będzie warto przetestować. Jakby nie patrzeć, muszę przyznać, bardzo, bardzo czekam. Zachęcił mnie ten gameplay trailer. Ta mechanika łączenia się potworów może być ciekawa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o stopniowanie tego napięcia, bo czy w pewnym momencie się nie przyzwyczaimy po prostu do tego, czy faktycznie Blooberowi uda się nas trzymać za jaja, że tak powiem, cały czas. To byłoby bardzo ważne w tego rodzaju grze. No i cóż, moi drodzy, jeszcze w tym roku u mnie leci na wishlistę i będziemy namiętnie to recenzować, jak już wyjdzie. A jeżeli chodzi o was, to co sądzicie o Cronos The New Dawn? Czy was to porwało, czy was to raczej nie rusza, czy nie ufacie Blooberowi? Czy ufacie jednak Blooberowi? Ja tak jak mówiłem, po wydaniu Silent Hilla 2 jestem fanem Bloobera. No i czekam na Cronosa. No dobra, dzięki za uwagę. Piszcie komentarze na dole właśnie, co o tym sądzicie. Odpowiedzcie mi proszę na pytania. A ja uciekam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!